Cześć, z tej strony Zigger i witam was w pierwszym odcinku z no, jakichkolwiek omówień. Jest to odcinek z omówienia pierwszego odcinka dziesiątego sezonu The Walking Dead. Eee, z góry chciałbym powiedzieć, że to no, pierwszy odcinek, jaki w ogóle nagrałem. No dobra, drugi, bo jeszcze nagrałem wstęp do całego kanału. Eee, dlatego po prostu może mi się czasem plątać język, bo będę trochę zestresowany, że coś takiego robię. Mimo iż nie ma kam- nie mam kamerki, ale no jednak, mimo wszystko. Może tak być. E, No więc tak, The Walking Dead będzie tutaj jednym właśnie z seriali, który będzie się przewijał w omówieniach. Wiem, że teraz wyszły dwa odcinki i w sumie dzisiaj będzie trzeci o dwudziestej drugiej na kanale Fox. A, tak, o dwudziestej drugiej, tak. No. E, więc trochę, trochę tam spowolniony jestem. No ale tak jak mówiłem, że kilka odcinków już wyszło. Oprócz tego będzie jeszcze na pewno serial Arrow i Flash e, oraz Lucyfer, ale Lucyfera jeszcze nie ma, bo to trzeba czekać jeszcze kilka miesięcy. Nawet, o, nawet trochę więcej niż kilka miesięcy. Nie? Dobra, więc zaczynając. <clears throat> Mamy wstęp do całego sezonu. I do sezonu dziesiątego, który rozpoczyna się dosyć dziwnie. Nie wiem, jakbym oglądał jakiegoś Residenta czy coś takiego. Czyli mamy satelitę. Ech, raczej rosyjski, no na pewno. Yy, który sobie leci. No, yy... Dobra, yy, to jest pierwszy wstęp, tak? On tam później się rozbija, yy, przez co mamy trochę zwroty akcji, ale o tym może później. Także tutaj o takim dosyć nietypowym wstępie. Yy, później mamy kontynuację, yy, czyli naszych gdzie tutaj bohaterów, głównych bohaterów i no całą resztę, czyli tą grupę powiedzmy ludzi, którzy po prostu ćwiczą, tak? Dzień treningu, jak to było tam powiedziane. I ćwiczą tak naprawdę zabijanie zombie. Nie wiem do końca dlaczego, bo nie wygląda to, znaczy może tak, żeby po prostu się przygotować na wypadek, gdyby szeptacze zaatakowali, a może nie. No, jest to dziesiąty sezon, więc już to wprowadzenie do szeptaczy było w dziewiątym, więc w tym momencie raczej będziemy mieli już wojnę z nimi. Więc być może do tego ćwiczą, a być może po prostu, żeby łatwo, łatwo walczyć z zombiakami. <clears throat> No i całkiem ciekawe to jakieś różnego rodzaju formacje, triki. E, bardzo przyjemna scena walki, szczególnie Michonne, jak pokroiła w slow-mo trzech sztywnych, po prostu świetne. Mm, miód. No. Mm-hmm. Aha, a propos, to jeszcze nie wspomniałem, że będzie to na zasadzie po prostu screenów i będę omawiał mniej więcej, co się działo w jakim momencie. No po prostu odcinka nie mogę puścić, bo wtedy dostałbym pewnie jakiegoś bana, czy tam jeszcze został zgłoszony za tam nadużywanie i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego zdjęcia są najlepszą opcją. E, no. Tutaj Daryl też się gdzieś tam trzyma z tyłu, później dopiero atakuje. Tymi swoimi nożami ewidentnie ćwiczy.
No dobra, to tyle z tej sceny, mi się wydaje. <clears throat> Później mamy jeszcze właśnie tutaj. Zrobiłem sobie zdjęcie tego. E, ponieważ tutaj mamy maskę sztywnego, tak? No i to jest ciekawe, co nie? Ponieważ widzimy, że tutaj hmm, w jakiś sposób yy, sztywni weszli na... Yy, znaczy sztywni, przepraszam, szeptacze. Yy, weszli na teren. Yy, na teren, na teren naszych głównych bohaterów, tak? Więc tutaj no, może być nieciekawie. Tam później mam jeszcze jedno zdjęcie z obozu całego, jaki znaleźli na terenie. Znaczy na naszym, na terenie naszych głównych bohaterów, właśnie obóz szeptaczy. Więc oni też weszli, tak? Chociaż nasi bohaterowie no, też weszli na teren szeptaczy, więc tutaj w trakcie zimy, jak właśnie na koniec sezonu musieli przetrwać. No i w tym odcinku chociażby. <clears throat> No dobra. Tutaj tyle i jeszcze tak, jeszcze właśnie intro. Tutaj dla sprawnego oka dostrzegłem właśnie szeptacza, ponieważ ma maskę i tutaj wyjął nóż, prawdopodobnie nóż, może to być jakiś, nie wiem, sztylet czy coś innego, a raczej nóż po prostu. E, tak i po prostu mały smaczek w tym intrze. Oprócz tego w intrze też był Rick, to jest ciekawe pokazanie tego. No ale powiedzmy z poprzednich sezonów też trochę musieli pokazać, tak? Dobra, lecimy z kolejnym zdjęciem. No i tutaj jest tak. Aaron i Michonne, gdzie sobie tam rozdzielają się, wiadomo, całą tam grupą, żeby przeszukać teren po tym, jak znaleźli właśnie tą maskę. No i tutaj Aaron wspomina coś takiego, czy pyta się Michonne, czy to my nie jesteśmy tymi złymi, tak? I to jest, to jest całkiem ciekawe, ponieważ zasadniczo to nasi główni bohaterowie no, zamordowali masę, masę złych osób. Znaczy głównie dlatego, że musieli i głównie dlatego, że to no oni zaczęli tak cały konflikt zazwyczaj, tak jak Negan zaczął konflikt, zabijając Glenna, tak jak wcześniej jeszcze gubernator i chociażby jakieś tam małe, pomniejsze grupy, ale faktycznie zazwyczaj głównych bohaterów ginęło no znacznie, znacznie mniej, tak? I znacznie więcej ginęło pozytywnych, nawet w walce z Neganem to chyba dwieście albo trzysta żołnierzy Negana umarło, umarło, zostało zamordowanych przez głównych bohaterów, a głównych bohaterów zginęło gdzieś około chyba pięćdziesiąt osiemdziesiąt, więc... No i większość z królestwa. I to też takich powiedzmy, no niby głównych bohaterów, ale wiadomo, takich po prostu tam osób, które żyły w tych osadach, tak? Nie były jakoś główne pokazywane. Takich głównych, głównych to powiedzmy kilkanaście osób, tak? Więc no, widać, że tutaj mord był ostry. No ale czy są źli? No wydaje mi się, że raczej nie. Wydaje mi się, że nie, bo to tak naprawdę nie mieli do końca wyboru, co nie? No, mieli wybór, żeby oszczędzić, no i faktycznie oszczędzili niektórych tych. <clears throat> No ale większość tak naprawdę nie chciała, mimo wszystko chciała być zła i zabijać naszych głównych bohaterów, dlatego No, dlatego tutaj mniej więcej ta scena pada. Zresztą później Michonne jeszcze to ładnie wyjaśnia w tam scenie na plaży, co nie już tej, e, już tej siedzibie w tym wybrzeżu. Tak, Oceanside, no chyba wybrzeże. To będzie na polski, także, także tak to by wyglądało, jeżeli o tą scenę chodzi. Mm, później, a tak, właśnie. Później jeszcze mamy scenę na moście, gdzie on tutaj nierozsądnie atakuje, po prostu wściekły tych szeptaczy, więc w sumie za śmierć swojego, no może nie męża, tak? Chyba, no ale wiadomo, swojego ukochanego i, i za śmierć w zasadzie wszystkich innych, po prostu chciałby ich wybić. No ale Michonne mu tam mówi, że to jest głupie i tak dalej. Mniej więcej wiadomo, jak to wygląda. <clears throat> Że to dosyć nierozsądnie postępuje i że musi się wstrzymać. No i dalej kolejna scena to jest właśnie ta, o której mówiłem, że znajdują obóz szeptaczy na ich terytorium. Czyli szeptacze też wkroczyli. I wkroczyli nie tak, że musieli, jak nasi bohaterowie, tylko po prostu na jakiś obóz sobie zrobili i przesiadywali sobie tutaj jakiś czas. No i to jest, to jest całkiem ciekawe. Mhm. To jest całkiem ciekawe, bo nie, ponieważ raczej Alfa nie pozwoliłaby wejść swoim, co najwyżej obserwować przy granicy, bacznie obserwować, więc ciekawe, czy to jacyś szeptacze, którzy po prostu chcieli się tutaj jakoś, nie wiem, z... nie wiem, zemścić albo jakoś zagrozić naszym. Po prostu, wie, wiecie, po prostu nie słuchać się Alfy, tak? Nie słuchali Alfy być może. No może być ciekawie, tak? W tej grupie. Właśnie Alfy, bo tam mogą być jakieś jeszcze konflikty szeptaczy. No i dobra, lecimy dalej. <clears throat> No i tutaj mamy ten właśnie kluczowy moment. Czyli wybuch tak naprawdę satelity na niebie. Satelita spada. No i Houston mamy, mamy tak naprawdę problem, bo spadła na tereny łowieckie. E, w lesie, tylko że no za granicą, tak, ale wybuchł pożar, więc spaliłby absolutnie wszystkie tereny. No i cała zwierzyna by wymarła, tak. Więc był problem, więc później musieli to ugasić. Ale a propos tej sceny tutaj już jeszcze zanim się tak właśnie uściskają i zanim to wybucha, to to Judith mówi właśnie o Ricku. No nie dosłownie o Ricku, ale wiadomo, jako osobie, która się poświęciła. Tutaj też już doszło do takiego momentu, że już Rick jest legendą w tym serialu, mimo iż tak naprawdę żyje, no ale wiadomo, sam aktor zrezygnował z grania. No niestety dla niego jeszcze kontrakt, który miał podpisany, no nie do końca mógł mu pozwolić na zrezygnowanie całkowite, bo jeszcze musi zagrać tam w filmie, który ma być w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Więc jeszcze na pewno zobaczymy jego historię i mam nadzieję, że pod koniec całego serialu, właśnie The Walking Dead, jeszcze zobaczymy Ricka. Tak na jedną scenę, dwie trzy minuty, jak przychodzi i elo. No.
Także tak to wygląda tutaj. <clears throat> Mhm, tutaj mamy rozmowę Lili z Neganem. Tutaj no widać, że tak naprawdę Lilia zwraca się no w sumie do jedynej osoby, z którą może porozmawiać, tak, bo i ona należy do tych złych, chociaż no nie jest zła. No i Negan przewodził złym, tak, i jest tutaj już pilnowany. No i właśnie, widzimy też, że Negan został już wypuszczony z celi. Prawdopodobnie za to, że uratował tam Judith w tej zimie. No i zbiera sobie pomidory, tak. I uprawia tam pewnie ogródek cały i tak dalej. <clears throat> No oczywiście pod nadzorem ochroniarza. <laughs> Żeby nikomu nic nie zrobił. Mm. No i tutaj oczywiście później, no, oczywiście on tutaj sobie pogawędzi z nią, Sonia coś tam mówi, żeby uważała. E, uważała na to właśnie, e, co będą z nią robić, co nie? E, nasi główni bohaterowie. Chociaż raczej nie, nie zanosi się na to, żeby jakoś ją zamknęli czy odcięli od reszty. Bo raczej takim, taką złą osobą tutaj nie jest. Hmm. <clears throat> Natomiast później mamy jeszcze scenę, ja nie wiem, czy zrobiłem tego screenshota, jak w celi siedzą. Nie, nie zrobiłem tego, teraz mam już do C D K. E, jak jeszcze w celi rozmawiał e, Negan właśnie z Gabrielem. No i tutaj Negan jest całkiem sprytny, bo wie, że w tym momencie, jeżeli by... No bo wszyscy w tym momencie srają w gacie przed szeptaczami. No prawie wszyscy, no. Michonne wiadomo nie, i jeszcze kilka osób nie. Ale większość osób tej ludności po prostu, no... No, sra w gacie przed tymi szeptaczami, tak? Przez to, co zrobili, w jaki sposób to zrobili, no i przez to, jak ciężko jest ich dostrzec tak naprawdę. No bo jak przyjdzie cała horda, to nie wiadomo, kto jest kim, a wiadomo, że na pewno będzie tam masę zombie. No i dlatego to jest w pewien sposób straszne. I mamy tutaj po prostu Negana, który wie, że jeżeli w tym momencie będzie sobie pracował w ogródku, co z tego, że ma ochroniarza? To nie wygląda tak, jakby on miał ochroniarza, tylko po prostu jakby ktoś sobie stał gdzieś tam obok i się po prostu przyglądał, tak? A on tutaj pracował w polu, więc on będzie zagrożeniem, tak? A wiadomo, że nasi główni bohaterowie nie dadzą mu jakoś szybko broni, żeby się bronił, więc będzie tak naprawdę w, no, w dupie. E, dlatego po prostu stwierdza, że będzie znacznie szybciej kończył pracę i wracał do celi. No po prostu gdy zobaczą, gdy już załatwią głównych bohaterów i zobaczą, że on jest w celi, no to na spokojnie go tutaj uwolnią, tak? No, z drugiej strony, no nie wiem, czy to jest do końca takie dobre, bo widzieliśmy, że tak naprawdę dla Negana jedyną w tym momencie osobą, dla której chce żyć, to jest Judith. I właśnie zrozumiał, że tam już niczego nie ma, jak uciekł i wrócił właśnie dla niej. Uratował, więc... No czy ja wiem, czy to jest takie dobre, żeby dołączył do tamtych? <clears throat> W taki sposób? No dobra, no. Jest, jest to zawsze jakaś opcja dla niego, co nie? Żeby nie został przynajmniej zamordowany. Ale wtedy właśnie byłby problem, że Judith mogła być zamordowana. Dobra.
On w taki sprytny sposób tam się chowa. I tutaj mamy Siddiqa. Słyszałem takie teorie właśnie, że Siddiq ma być jakimś zdrajcą, czy po prostu jakimś no, zdrajcą, dlatego właśnie przeżył, jak były te teorie, które się przewijały. Ale w tym momencie no, widzimy tutaj tą całą schizową scenę, jak jest zestresowany, co nie, cały się poci. Już przypomina mu się to, co się działo. Wydaje mi się, że on po prostu nie jest szpiegiem, tylko to jakby wpłynęło mocno na jego psychikę to, co się stało. To, że nie mógł poradzić nic na to. No nie mógł nic po prostu na to poradzić i to wpłynęło mocno na jego psychikę właśnie. Przez co mu trochę odbija gdzieś tam momentami. Ma te flashbacki. No i na pewno będzie mu tutaj ciężko, co nie? Bo wrócił z takiej... No wrócił z takiej, no jakby wojny tak naprawdę. Trochę jak żołnierzom odbija właśnie po tym, jak stracili swoje, gdzie nie mogli nic zrobić i siebie obwiniają. Tutaj może być w taki sposób to rozwiązane. Mamy też jeszcze jedną postać nową tutaj właśnie w tej scenie, bo później wchodzi ten doktor chyba Denny, chyba jakoś tak, który może być tutaj też jakąś postacią, jak przeczytałem, bardziej kluczową w późniejszych, no później po prostu. Jest też lekarzem. No jest homo raczej, w związku z tym jak się patrzył na Siddiqa, co mu powiedział. Więc też może być interesująco. No i co? No i tak jak mówię, raczej Siddiq tutaj nie jest zdrajcą, tak jak niektórzy by podejrzewali. Tylko po prostu ma tę traumę, tak? <clears throat> No, dobra. Nie wiem, ile jeszcze screenów zostało. Okej, chyba jeszcze ze trzy albo cztery, nie, dwa chyba trzy, jakoś tak. No i tutaj mamy <clears throat> króla Ezekiela oczywiście. I Daryla, którzy czekają na to, jak przypłynie Karol. A, nie umiem ze sobą zbytnio gawędzić. <laughs> Szczególnie, no, no zważywszy na to, jak ich rozmowa wyglądała. Całkiem zabawne to było. Później oczywiście przypływa Karol. No i widzimy, że Ezekiel chce jakoś do niej zagadać, ale tak naprawdę nie wie do końca jak. Ona go po prostu olewa, idzie sobie pogadać z Darylem. Wtedy też mamy jedną fajną scenę, w której widzimy, że, że Daryl ma tam w kieszeni z tyłu spodni książkę do tłumaczenia języka migowego, więc może być tutaj jakiś związek. Chociaż no, może, może być jakiś związek, tak? To, to, no to jest akurat pewne, tak? No bo jednak uczy się tego. No, dla normalnej osoby raczej by się nie uczył, tak? Języka migowego po prostu, żeby z jedną osobą, absolutnie z każdej osady, tylko wyłącznie z jedną osobą, żeby rozmawiać, no raczej nie. Więc tutaj ewidentnie Ewidentnie już ją polubił, a wiemy, że Daryl był takim też samotnikiem do, do, do teraz tak naprawdę, do momentu, w którym Rick odszedł, bo on teraz przyjął jego rolę, przynajmniej finansową i raczej nie tylko. Więc powiedzmy, że jako samotnik lubił ciszę, więc tutaj raczej, no jakby z nią był, miałby sporo ciszy, więc idealnie by się złożyło. No i ten moment właśnie, w którym tutaj satelita spadła i nasi bohaterowie muszą się bronić. Ja stwierdziłem, że zrobię jeden screen, bo tak naprawdę nie ma sensu robić więcej. Tam widzimy, że w pewnym momencie przychodzi horda zombie. No, tylko nie do końca wiadomo, czy to są zombie, czy szeptacze. No, ale tak naprawdę no zombie też mogli, mogły się po prostu zejść po usłyszeniu takiego huku, co nie? No, ale jak widać kilka godzin to zajęło, bo do rana. Dopiero rankiem przyszły. No i co, nasi bohaterowie tutaj gaszą pożar, zabijają tam tych y, zombie. Okazuje się, że raczej nikogo tam nie było z szeptaczy. Natomiast jest jedna taka scena, w której Carol przecina gardło zombiaka. I teoretycznie to był szeptacz, ale co on by tam robił? W sensie to byłoby trochę głupie, gdyby po prostu poszedł na żywioł zamiast, nie wiem, się taktycznie wycofać i poinformować, że przekroczyli granicę. To tylko, że jeżeli poszedłby tam na żywioł, no to dobra, no okej, podcięli mu gardło. W taki sposób w ogóle też ugasiła pożar ta Carol i jeszcze jednemu mm, zombiakowi, który się palił. I to by wyjaśniało, dlaczego krew się polała, tak? I później padł. Natomiast teoretycznie, z tego co tam czytałem, to to był zombie. Po prostu to był zombie. I praktycznie widać tam po tej masce, znaczy po masce, w zasadzie to nie było do końca maski, tylko to był zombie, tak? Na to by wychodziło, jak się tam przyjrzeć. Więc teoretycznie zombie wylał sporo krwi, no spoko, tak? Tylko że to było podcięte gardło, więc powinien wstać, co nie? To było takie trochę dziwne. No i co? No i kilka tam fajnych scenek, jak jeszcze Daryl rzuca toporem w drzewo, żeby padło idealnie na kilku, kilku zombiaków. No i udało się tam ugasić pożar. I tutaj już ostatnie chyba moje zdjęcie, tak. Udało się zgasić właśnie pożar. <clears throat> I w tym momencie Eugene tutaj wyjmuje, znaczy Eugene chce z tej właśnie satelity wyjąć dosyć istotne części. No i to jest całkiem istotne dla przebiegu całej historii, ponieważ może tutaj zdobyć jakiś przekaźnik teoretycznie, żeby się porozumieć z osadą, do której trafił Rick. Albo z, albo z jakimiś innymi osadami, tak? Gdzieś tam daleko bardzo. No i tutaj Michonne daje mu tam te pięć minut, jeszcze kilka osób do pomocy. Jeszcze kilka osób wiadomo, no nie do końca wiedzą, co wyjąć raczej stąd. Dlatego tak naprawdę no pięć minut ma sam Eugene. <clears throat> Miejmy nadzieję, że coś tam dobrego, dobrego wyjmie, przynajmniej żeby ten przekaźnik, to radio, żeby miało większy zasięg.
No i to może być całkiem ciekawe w późniejszych tutaj etapach e, sezonu pewnie. No, oprócz tego jeszcze na sam koniec mamy tą scenę, w której widzimy właśnie Carol i Alfę. No i Alfa już wie, że przekroczyli granicę. A, no i wiemy, że też będzie wątek Carol versus Alfa, czyli będzie, będzie jakiś tam pojedynek tych dwóch. Jak, tak jak zazwyczaj mieliśmy tam właśnie Rick kontra Negan i jeszcze wcześniej jakieś tam kilka innych konkretnych motywów, no to tutaj będzie Alfa kontra Carol i prawdopodobnie już tam wszyscy podejrzewają, że Beta kontra Daryl też będzie, będą jakieś tam jeszcze walki tych dwóch. No ale to są wiadomo tylko podejrzenia. Tak czy siak, no jest póki co już konflikt na pewno będzie, bo już Alfa wie, że przekroczyli granicę. No i to może być całkiem ciekawe w kolejnych odcinkach. Znaczy nie w kolejnym, bo w kolejnym ma być tylko o właśnie szeptaczach. To co najwyżej w trzecim, który jeszcze nie wyszedł. No. Eee, no dobra. To tutaj jeszcze, no właśnie. Jeszcze tak na sam koniec, bym chciał tutaj powiedzieć, no to nie pokazali tutaj wzgórza. Pokazali wybrzeże, Aleksandrię. No i w sumie tyle, co nie? Tak naprawdę tyle. No jeszcze też morze, powiedzmy, też pokazali trochę więcej tam. Hmm, znaczy morze, to znaczy, że morze, jak ocean. Pokazali trochę tam miejsca, no ale tak czy siak to jest też wybrzeże, co nie? Więc tak naprawdę wzgórza jeszcze nie pokazali. To jest całkiem ciekawe, co się tam tak naprawdę dzieje na wzgórzu, bo no chyba tam nie ma przywódcy, bo podejrzewałem, że tam może być po prostu Ezekiel przywódcą, ale Ezekiel jest, jest po prostu no na wybrzeżu teraz. Więc ciekawe, kto tam w ogóle dowodzi, o ile... Nie no, raczej ta osada powinna przetrwać, co nie? Raczej. No chyba, że się po prostu wynieśli dla bezpieczeństwa, bo szeptacze wiedzieli o tej osadzie, co nie? Szeptacze w tym momencie teoretycznie wiedzą, wiedzieliby tylko i wyłącznie o Aleksandrii, a o wybrzeżu nie. No ale... No ale to powiedzmy odpada. Jeszcze, jeszcze jedna taka myśl, e, właśnie o której też ludzie myśleli, że w tym momencie wybrzeże będzie kluczowe. Takie też były właśnie, że Siddiq jest zdrajcą i że wybrzeże będzie kluczowe dla całej walki z szeptaczami. No ale tutaj tak to wygląda, jakby to wybrzeże było pokazane tylko dlatego, że ta satelita ma spaść i że musieli przekroczyć granicę, co nie? E, więc, no właśnie, więc nie wiem, czy tak naprawdę będzie to kluczowe. Wydaje mi się, że raczej nie. W sensie od początku mi się wydawało, że to raczej nie. Bo wybrzeże, wybrzeże kluczowe jeszcze jest przecież Aleksandria. Właśnie, więc tutaj raczej to jak dla mnie, jak dla mnie to było do odstrzału. I póki co jak dla mnie to też jest nadal do odstrzału.
No i tak jak mówię, z tą satelitą, no to raczej, tak jak na początku właśnie mówiłem, to raczej tylko i wyłącznie po to, żeby przekroczyli granicę. No, to raczej tylko i wyłącznie po to była ta satelita. No i po to, żeby zdobyli też sygnał być może do kontaktu z innymi osadami. No, póki co to tyle. Mamy tam już zwiastun następnego odcinka, jeszcze nie oglądałem. Będzie tylko o szeptaczach, więc może być całkiem ciekawy. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie pierwszego odcinka z omówienia serialu dziesiątego sezonu The Walking Dead. Mm. Drugi odcinek wleci, znaczy drugi odcinek z omówienia właśnie drugiego odcinka i trzeci z omówienia trzeciego prawdopodobnie wlecą w tym tygodniu. Jakoś pewnie, jakoś pewnie dzień, dzień po dniu, o, w taki sposób pewnie. No a później na kolejny trzeba będzie już trochę poczekać. No dobra, to co? To dziękuję serdecznie za obecność. E, przypominam, jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zajrzeć na kanał po więcej, no chyba, że, do, no chyba, że jeszcze niczego nie ma, tak? To później coś wyjdzie, wiadomo. No i zostawić komentarz, nie wiem, odnośnie tego, o czym może zapomniałem tutaj, albo, mm, albo odnośnie czego, no o czymś po prostu, o czym zapomniałem, tak? Bądź wasze przemyślenie odnośnie tego, czy, czy całkiem dobrze wygląda taka forma omawiania po prostu tak po kolei zdjęć i tak dalej. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.